Dobra, to wezmę tą mapę,
Teraz to jakoś wygląda.
Ta mapa mi coś przypomina. Przypomina mi dzieciństwo.
Zaraz zobaczymy, co tam masz za mapę.
O, ta, to ja chyba nie pojadę do tego wyścigu.
<laughs>
Po co mam to jechać, żeby to przegrać?
Ciekawe czy...
Jeszcze jego. Sherry, Sherry Lady.
Gościu, gdybym ja tak myślał, to ja bym w to nawet nie zaczynał grać.
No właśnie. A jednak zacząłeś.
No i bo tak nie myślę. Przecież ja praktycznie każdy wyścig przegrywam i co? Czy dobra zabawa, a nie wygrana.
Bo słaby widocznie jesteś. Nie, ty tutaj w tej grze się tylko liczy wygrana.
O kur... Stalowa skrzynka na listy.
No. Gdzie mi tą kosiarą tutaj?
Ja nie lubię, jak mi tak z tyłu buczy.
Se grę wycisz.
Słyszysz ten ładny dźwięk Monroe?
No właśnie nie, jakoś buczy coś. Taki traktor.
No to taka drona chyba. <laughs>
O nie! Tylnym kołem zobaczyłem.
Sherry, Sherry Lady.
Nie śpiewaj, bo jeszcze będą prawa autorskie.
Nie zdziwiłem się.
Mój dziadek dał mi psa. A ten pies ciągle ćpa. Koko Spaniel.
Ej, nie bierzmy go więcej, bo przez niego się stresuję, bo on ciągle za mną siedzi. No teraz przede mną. Nawet Miki.
No mówię, bo bierzecie tyle zakrętów. Jeszcze raz
O nie!
Robię go, robię go.
taki wyścig to nie jadę.
Ej, no dupę. Przegram to. Jak skończę na czwartym miejscu, nie?
To odinstalowujesz Windowsa.
To ja jadę do garażu.
<laughs>
Jadę do garażu.
Ja potem jadę do garażu. Ulepszyć. Ty gościu, jestem pierwszy.
Jadę próbę czasową chyba.
A co, wyszedłeś?
No ale po co?
Muszę to ulepszyć.
No ale po co?
To mi się nie da jechać.
No ale no to co, no, jest git.
To jest jedno z gorszych aut, którym jeździłem. Pod względem prowadzenia.
O gościu, ty jeszcze nie jechałeś futo chyba.
Ja Futo maksowałem od razu. Futo mi się fajnie jechało.
To ty chyba Washingtonem jechałeś jeszcze.
O nie,
<laughs>
To było pierwsze auto.
wyjebałem za barierki! Ale kurwa drugi ukończyłem przez to.
Serio?
No.
Ile potrzebuję RP?
Dobra. W którym się to ulepszało?